Kochana, czy czujesz to pulsowanie w swoim sercu? To nie przypadek, że oglądasz ten film właśnie teraz. Anioły przygotowywały ten moment od tygodni, a może nawet miesięcy. Wszechświat zmobilizował wszystkie swoje siły, aby doprowadzić cię do tej pilnej wiadomości. W tej chwili, gdy nasze słowa docierają do twojej duszy, wiem, że nie jesteś tu przez przypadek. To znak, że otrzymasz wiadomość, która może zmienić wszystko w twoim życiu uczuciowym. Nie ignoruj tego, co za chwilę usłyszysz, bo może to być ostatni raz, gdzie anioły będą próbować do ciebie dotrzeć w tak bezpośredni sposób. Droga słuchaczko, zanim pójdziemy dalej, chcę cię zaprosić do czegoś wyjątkowego. Na końcu tego filmu znajdziesz link do naszego ekskluzywnego kanału Telegram, gdzie codziennie otrzymujesz osobiste wiadomości od aniołów. To miejsce, gdzie tysiące kobiet już otrzymują codzienne wskazówki, znaki i przesłania wprost z niebiańskich sfer. Nie przegap tej okazji, link znajdziesz w opisie pod filmem. Słuchaj uważnie, najdroższa, bo to, co ci powiem, dotyczy osoby, o której myślisz najczęściej w ostatnich dniach. Tak, tej konkretnej osoby, która nie opuszcza twoich myśli ani na moment. Anioły widzą, jak twoje serce tańczy za każdym razem, gdy otrzymujesz od niego wiadomość. Widzą, jak twoja dusza drży, gdy jego imię pojawia się na ekranie telefonu. To nie są zwykłe uczucia, to coś znacznie głębszego, coś, co zostało zaplanowane na płaszczyznach duchowych jeszcze zanim przyszliście na ten świat. Twoje anioły stróże próbują ci przekazać najważniejszą wiadomość o waszej wspólnej przyszłości. Czy wiesz, kochanie, że każda myśl o nim, każde marzenie, w którym się pojawia, to sygnał wysyłany prosto do serca wszechświata. Anioły zbierają te sygnały jak najcenniejsze klejnoty i tkają z nich nić waszego przeznaczenia. Ale istnieje coś, czego jeszcze nie wiesz, coś, co może przyspieszyć lub opóźnić wypełnienie się tego, co zostało dla was napisane w gwiazdach. Twoje anioły są zaniepokojone, bo widzą, że pewne blokady w twojej energii mogą uniemożliwić materializację tej miłości w sposób, w jaki zostało to zaplanowane. Największy sekret, który anioły chcą ci dziś ujawnić, brzmi tak. On również myśli o tobie znacznie częściej, niż możesz sobie wyobrazić. W momentach, gdy sądzisz, że jesteś tylko przyjaciółką lub znajomą, Jego serce bije w rytm Twojego imienia. Anioły szepczą mi, że widzą go, gdy patrzy na Twoje zdjęcia w mediach społecznościowych, gdy zatrzymuje się na Twoich historiach dłużej niż na innych. Widzą, jak jego dusza rozpoznaje Twoją duszę, nawet jeśli jego umysł jeszcze tego nie rozumie. Ale istnieje coś, co go powstrzymuje przed pełnym otwarciem się przed Tobą. To, co blokuje waszą miłość, to nie przypadek ani zły los. To stare wzorce energetyczne, które nosimy w sobie z poprzednich doświadczeń. Anioły widzą cienki mur strachu, który zbudował wokół swojego serca po poprzednich rozczarowaniach. Widzą również twoje własne obawy, strach przed odrzuceniem, przed byciem zbyt potrzebną, przed pokazaniem prawdziwej siebie. Te lęki tworzą niewidzialną barierę między waszymi sercami, ale pamiętaj, najdroższa, każda bariera może zostać usunięta, gdy poznajesz właściwe metody. Anioły przekazują mi wizję waszej wspólnej przyszłości i muszę ci powiedzieć, że zapiera dech w piersiach. Widzę was we dwoje, śmiejących się razem przy porannej kawie, dzielących marzenia i plany na przyszłość. Widzę, jak jego oczy błyszczą, gdy na ciebie patrzy, jak jego ręka automatycznie szuka twojej, gdy idziecie razem. Widzę dom pełen miłości, ciepła i wzajemnego szacunku. Ale aby ta wizja stała się rzeczywistością, musisz podjąć konkretne działania, które pozwolą energii miłości swobodnie przepływać między wami. Pierwszym krokiem, który anioły zalecają, jest uwolnienie się od przeszłych zranień. Każde stare rozczarowanie miłosne, każda niewypowiedziana żal tworzy energetyczny węzeł w twojej aurze. Te węzły blokują nadchodzącą miłość. Twoje anioły stróże pragną, abyś zrozumiała, że przeszłość służyła tylko temu, aby przygotować się na tę prawdziwą, wielką miłość. Wszystkie poprzednie związki były lekcjami, które miały cię przygotować na spotkanie z nim. Teraz czas te lekcje wykorzystać i pozwolić sercu w pełni się otworzyć. Ważne jest również, drogie dziecko, abyś zrozumiała różnicę między przyciąganiem z desperacji a przyciąganiem z miłości własnej. Gdy pragniemy kogoś z miejsca braku, wysyłamy energię potrzeby, która odpycha zamiast przyciągać. Ale gdy kochamy siebie, gdy czujemy się kompletne bez drugiej osoby, wtedy wysyłamy energię obfitości, która magnetycznie przyciąga prawdziwą miłość. Anioły szepczą, że twoja wartość nie zależy od jego uczuć, ty jesteś kompletna, piękna i godna miłości niezależnie od niczego.
W najbliższych dniach zwróć uwagę na znaki, które anioły będą ci wysyłać. Mogą to być powtarzające się liczby, szczególnie sto jedenaście, dwieście dwadzieścia dwa lub tysiąc sto jedenaście. To są bezpośrednie wiadomości od twoich duchowych przewodników. Możesz też zauważyć nietypowe zachowania zwierząt w twojej okolicy, znajdować białe pióra w nieoczekiwanych miejscach, albo słyszeć jego imię w przypadkowych rozmowach. Te wszystkie znaki mają ci potwierdzić, że jesteś na właściwej drodze i że wszechświat pracuje na waszą korzyść. Anioły ostrzegają jednak przed jedną pułapką, w którą wiele kobiet wpada w takich sytuacjach. Nie próbuj na siłę kontrolować rozwoju wydarzeń. Nie analizuj każdej jego wiadomości, każdego gestu czy spojrzenia. Miłość to energia, która potrzebuje przestrzeni do naturalnego rozwoju. Gdy zaczynasz nadmiernie kontrolować i analizować, blokujesz naturalny przepływ energii między wami. Pozwól rzeczom rozwijać się w naturalnym tempie, ufając, że wszechświat ma dla was najlepszy plan. Istnieje także potężna modlitwa, którą anioły chcą, abyś odmawiała każdego wieczoru przed snem. Nie będę jej tutaj przytaczać całości, ale jej esencja brzmi tak. Proszę, aby miłość, która jest dla mnie przeznaczona, znalazła do mnie drogę w sposób łagodny, naturalny i pełen radości. Otwieram swoje serce na najwyższą formę miłości, jaką jestem w stanie otrzymać i dać. Ta modlitwa tworzy energetyczny most między twoim sercem a sercem twojej drugiej połówki. Pamiętaj też, najdroższa, że prawdziwa miłość nigdy nie wymaga, aby się zmieniała, aby być akceptowana. Jeśli czujesz, że musisz udawać kogoś innego w jego obecności, to znak, że to nie jest ta prawdziwa miłość, o której mówią anioły. Prawdziwa miłość kocha cię dokładnie taką, jaką jesteś, z wszystkimi twoimi wadami i zaletami. Ona widzi twoje piękno nawet wtedy, gdy sama go nie dostrzegasz. Ona chce cię wspierać w byciu najlepszą wersją siebie, ale nigdy nie żąda, abyś była kimś innym. W sferach duchowych toczy się teraz intensywna praca nad waszą wspólną przyszłością. Archanioł Chamuel, anioł miłości, osobiście nadzoruje wasz związek. Widzę go, jak tka złote nici łączące wasze serca, jak usuwa przeszkody z waszej drogi, jak szepcze do jego serca o tobie w momentach, gdy najbardziej potrzebuje wsparcia.
Ale jego praca może być utrudniona, jeśli nie otworzysz się na otrzymanie tej miłości. Czasami nasze własne obawy są większą przeszkodą niż jakiekolwiek zewnętrzne okoliczności. Anioły chcą też, abyś zwróciła uwagę na swoje sny w najbliższym czasie. W snach nasza podświadomość łączy się bezpośrednio z duchowymi przewodnikami i często otrzymujemy tam najważniejsze wskazówki dotyczące naszego życia uczuciowego. Jeśli przyśni ci się on, to nie przypadek, to sposób, w jaki anioły pokazują ci energetyczne połączenie, które między wami istnieje. Jeśli we śnie jesteście szczęśliwi razem, to wizja przyszłości. Jeśli jest jakiś konflikt lub oddalenie, to ostrzeżenie przed tym, czego należy unikać. Bardzo ważne jest również, abyś zrozumiała rolę cierpliwości w procesie manifestowania miłości. Anioły widzą czas inaczej niż my. Dla nich chwila może trwać wieczność, a lata mogą minąć jak jedna sekunda. To, co tobie wydaje się długim oczekiwaniem, dla aniołów to jedynie moment przygotowywania wszystkich elementów układanki. Każdy dzień, który mija bez widocznych zmian, to dzień, w którym wszechświat dopinuje na ostatni guzik szczegóły waszego wspólnego szczęścia. Twoja energia kobiecości odgrywa kluczową rolę w przyciąganiu tej miłości. Anioły widzą, że czasami stłumiasz swoją naturalną kobiecość z obawy przed byciem postrzeganą jako słaba lub zbyt emocjonalna. To błąd, kochanie. Twoja kobiecość to twoja największa siła, to energia, która magnetycznie przyciąga męską energię. Pozwól sobie być delikatną, gdy tego pragniesz. Pozwól sobie płakać, gdy tego potrzebujesz. Pozwól sobie marzyć o wielkiej miłości. To wszystko są naturalne aspekty twojej boskiej natury. W najbliższych tygodniach może dojść do sytuacji, która będzie wyglądała jak oddalenie lub ochłodzenie z jego strony. Anioły chcą, abyś była na to przygotowana i nie interpretowała tego jako odrzucenia. Często, tuż przed wielkim przełomem w związku, dochodzi do tak zwanej ciemnej nocy duszy, gdy wszystko wydaje się iść w złym kierunku. To naturalny proces oczyszczania starych energii przed przyjęciem nowych. Jeśli taka sytuacja się wydarzy, zachowaj spokój i ufność. To znak, że wielka zmiana jest tuż za rogiem. Anioły przypominają również o potędze wdzięczności w procesie przyciągania miłości.
Każdego dnia podziękuj za miłość, którą już masz w swoim życiu, miłość do siebie, miłość przyjaciół, miłość rodziny. Podziękuj także za miłość, która dopiero nadchodzi. Ta wdzięczność tworzy energetyczne pole, które przyspiesza manifestację Twoich pragnień. Gdy jesteś wdzięczna za to, co już masz, wszechświat chce dać Ci jeszcze więcej. Istnieje też pewien konkretny dzień w najbliższych tygodniach, który będzie szczególnie znaczący dla waszego związku. Anioły nie pozwalają mi ujawnić dokładnej daty, ale powiem ci, że będzie to dzień, gdy poczujesz niepokój energetyczny, jakby coś ważnego miało się wydarzyć. Tego dnia szczególnie starannie zadbaj o swój wygląd, bądź otwarta na niespodziewane spotkania i nie odmawiaj zaproszeniom, nawet jeśli nie będziesz miała ochoty. To może być dzień, który wszystko zmieni. Pamiętaj także, że twoje anioły stróże współpracują z jego aniołami stróżami. W sferach duchowych wasze przewodniki już od dawna planują sposoby, jak was do siebie zbliżyć. Czasami organizują przypadkowe spotkania, czasami inspirują go, aby napisał do ciebie wiadomość, czasami tworzą sytuacje, w których naturalnie spędzacie więcej czasu razem. Ufaj tym przypadkom, one nigdy nie są przypadkowe. Anioły ostrzegają też przed jedną rzeczą. Nie słuchaj zbyt wiele opinii innych ludzi na temat waszego związku. Przyjaciele i rodzina, choć mają dobre intencje, nie widzą pełnego obrazu waszego duchowego połączenia. Ich rady mogą być oparte na ich własnych lękach i ograniczeniach, a nie na prawdzie o waszej sytuacji. Jedyną opinią, która się liczy, to głos twojego serca i wskazówki od aniołów. Naucz się odróżniać głos intuicji od głosu strachu. W sprawach praktycznych anioły radzą, abyś zaczęła przygotowywać przestrzeń w swoim życiu na tę miłość. To nie znaczy całkowite przestawienie swojego życia, ale raczej energetyczne otwarcie się na obecność drugiej osoby. Może to być tak proste jak zrobienie miejsca w szafie, kupienie większego łóżka, albo po prostu wyobrażanie sobie, jak pięknie będzie dzielić codzienne chwile z kimś, kto cię kocha. Twoje ciało również wysyła sygnały do wszechświata. Anioły widzą, że czasami nosisz w swoich mięśniach napięcie związane ze stresem oczekiwania. To napięcie blokuje naturalny przepływ energii miłości przez twoje ciało. Znajdź czas na relaks, na masaż, na długie kąpiele z olejkami eterycznymi. Gdy twoje ciało jest zrelaksowane i otwarte, łatwiej jest ci odbierać i wysyłać sygnały miłości.
Najbliższa pełnia księżyca będzie szczególnie potężnym momentem dla waszego związku. Pełnia zawsze przynosi kulminację energii, a ta konkretna pełnia będzie skupiona na sprawach serca. Tego wieczoru znajdź czas na medytację, na spojrzenie na księżyc i poproszenie aniołów o wskazówki dotyczące waszej przyszłości. Możesz otrzymać bardzo konkretne znaki lub nawet widzenia dotyczące tego, co was czeka. Anioły chcą też, abyś wiedziała, że każda łza, którą wylałaś z powodu miłości, nie poszła na marne. Każda z tych łez została zebrana przez anioły i przemieniona w energię, która teraz będzie pracować na rzecz twojego szczęścia. Ból, którego doświadczyłaś w przeszłości, uczynił twoje serce większym, bardziej współczującym i gotowym na przyjęcie prawdziwej miłości. Nie żałuj tego bólu, był częścią twojej duchowej podróży. W kwestiach komunikacji z nim, anioły radzą autentyczność ponad wszystko. Nie próbuj być kimś, kim nie jesteś, nie ukrywaj swoich prawdziwych uczuć z obawy przed odrzuceniem. Prawdziwa miłość może zakwitnąć tylko w atmosferze szczerości. Jeśli ukrywasz swoje prawdziwe ja, to nawet jeśli go zdobędziesz, nie będzie to związek oparty na prawdzie. A związek bez prawdy to dom zbudowany na piasku. Anioły widzą również, że masz naturalny talent do uzdrawiania i wspierania innych. Ta zdolność będzie odgrywać ważną rolę w waszym związku. On potrzebuje tego typu energii w swoim życiu, choć może jeszcze tego nie rozumieć. Twoja miłość będzie dla niego jak balsam na stare rany, jak światło w ciemności. Ale pamiętaj, że nie jesteś odpowiedzialna za jego uzdrowienie. Możesz tylko oferować swoje wsparcie i miłość. Ostatnia rada od aniołów dotyczy zaufania do procesu. Miłość ma swój własny rytm, swoje własne tempo. Nie można jej przyspieszyć ani opóźnić. Można tylko pozwolić jej być. Gdy próbujesz kontrolować jej tempo, to tak jakbyś chciała zatrzymać rzekę rękami. Pozwól miłości płynąć naturalnie, ufając, że doprowadzi cię dokładnie tam, gdzie masz być. Najdroższa, gdy te słowa dobiegają końca, chcę, abyś wiedziała, że anioły są z tobą każdego dnia, każdej nocy. Słyszą każdą twoją modlitwę, widzą każdą łzę radości i smutku. Nie jesteś sama w tej podróży do miłości. Wszechświat sprzyja twojemu szczęściu i pracuje nieustannie, aby je ci dostarczyć. Jedyne, co musisz robić, to pozostać otwarta, ufna i gotowa na przyjęcie wszystkich cudów, które są dla ciebie przygotowane. Pamiętaj o naszym specjalnym kanale Telegram, gdzie codziennie otrzymasz osobiste wiadomości od aniołów. To miejsce, gdzie tysiące kobiet znajduje pocieszenie, wskazówki i nadzieję. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Nie czekaj, twoje anioły mają dla ciebie jeszcze wiele do powiedzenia. Kochana, dotarliśmy do końca tej świętej wiadomości. Ale pamiętaj, to nie jest koniec twojej historii miłosnej. To dopiero początek najpiękniejszego rozdziału twojego życia. Anioły przekazały ci dziś wszystko, co musisz wiedzieć o nim i o waszej wspólnej przyszłości. Teraz czas na działanie, czas na otwarcie serca i pozwolenie cudowi miłości wejść do twojego życia. Nie bój się tego, co przyniesie jutro. Anioły już wszystko przygotowały. Twoja jedyna rola to być gotową na przyjęcie wszystkich błogosławieństw, które czekają za rogiem. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, jeśli poczułaś, że te słowa były skierowane bezpośrednio do ciebie, potwierdź to aniołom przez napisanie w komentarzach liczby tysiąc sto jedenaście. To nie jest zwykła liczba, to święty kod, który pozwoli aniołom wiedzieć, że otrzymałaś ich przesłanie i jesteś gotowa na współpracę z siłami niebieskimi. Gdy napiszesz tysiąc sto jedenaście, aktywujesz potężne energie, które przyspieszą wypełnienie się wszystkiego, o czym dzisiaj mówiły anioły. To twoje potwierdzenie dla wszechświata, że jesteś otwarta na miłość i gotowa ją przyjąć. Bardzo proszę cię też o zostawienie subskrypcji tego kanału, bo to nie będzie ostatnia wiadomość od aniołów. W najbliższych dniach otrzymasz kolejne, jeszcze bardziej szczegółowe przesłania o twojej miłosnej przyszłości. Anioły mają dla ciebie konkretne daty, konkretne znaki i bardzo szczegółowe wskazówki dotyczące tego, jak zachować się w kluczowych momentach. Nie chcesz przegapić ani jednej z tych świętych wiadomości, bo każda z nich przybliży cię do spełnienia twoich najgłębszych marzeń o miłości. I jeszcze jedna bardzo ważna rzecz, najdroższa, nasz ekskluzywny grupy Telegram to miejsce, gdzie magia dzieje się codziennie. To nie jest zwykły kanał z ogólnymi wiadomościami. To święte miejsce, gdzie każdego dnia otrzymujesz personalne przesłania od aniołów, dostosowane do twojej konkretnej sytuacji życiowej. Wielu kobiet pisze nam, że dzięki codziennym wiadomościom z Telegram ich życie całkowicie się zmieniło. Miłość przyszła szybciej, niż mogły sobie wyobrazić. Link do tej świętej grupy znajdziesz w opisie pod filmem. Kliknij go jeszcze dziś i dołącz do tysięcy kobiet, które już otrzymują codzienne błogosławieństwa. Pamiętaj, że kolejne filmy na tym kanale przyniosą Ci jeszcze więcej szczegółów o waszej wspólnej przyszłości. Anioły zapowiadają, że już wkrótce otrzymasz bardzo konkretne informacje o tym, kiedy nastąpi przełom w waszym związku, jakie znaki będą poprzedzać jego deklarację miłości i jak przygotować się na najważniejsze momenty.
Nie przegap ani jednego filmu. Każdy z nich to kolejny kawałek układanki Twojego szczęścia. Kochanie, gdy kończę te słowa, czuję, jak anioły otaczają Cię swoimi skrzydłami. Widzę złoty blask wokół Twojej aury. Widzę, jak Twoje serce otwiera się na pełnię miłości. Nie jesteś sama, nigdy nie byłaś sama. Armia niebiańskich istot pracuje na rzecz Twojego szczęścia, każdego dnia, każdej nocy. Twoja wielka miłość jest już w drodze, a każdy dzień przybliża was do siebie. Zachowaj wiarę, zachowaj nadzieję, zachowaj otwarte serce. Niech światło aniołów prowadzi cię przez każdy dzień, aż do momentu, gdy spojrzysz w jego oczy i zrozumiesz, że wszystko, na co czekałaś, właśnie się spełniło. Do zobaczenia w kolejnych świętych przesłaniach. Najdroższa. Anioły cię błogosławią i obsypują swoją nieskończoną miłością.